Bryły.
Sponsorem programu był producent żółtych serów Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol.
Sponsorem programu był producent leku Juvit D trzy Max w kroplach.
Za wspólne oglądanie dziękuję sponsor programu, producent kawy Family.
Wielu w tym Kościuszce nadziei wypatruje.
Widziała nawet pani этого człowieka?
Ja wiem, kto na tym papierze. Wszyscy wiemy.
Wiwat! Generał Kościuszko!
K O S. Tylko w kinach.
Żeby kupić instrumenty, trzeba lat.
Chyba że się gra.
Bolot to pomaga w mniejszych
i większych planach.
Wracaj do bębna!
Masz plan? Wygraj dwa miliony w puli gwarantowanej.
Historia polskiej tancerki Joanny Perewiezjencew, która założyła zespół taneczny w Nairobi.
Ci uczniowie dają mi to, że mogę uczyć ich tego i przekazywać im to, co, co najbardziej kocham w życiu, czyli taniec. To, co jest dla mnie najistotniejsze, to, co jest naprawdę częścią mnie.
Zawisnąć w powietrzu. Premiera w piątek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V P Polonia i w streamingu.
Zawodowiec.
No ale dlaczego w takim razie złota nie ruszył?
Co mi pan zarzuca?
Po prostu lubię porozmawiać z facetem, który na widok policjanta rezygnuje z wejścia do domu, w którym zamordowano właścicielkę.
Serial zero siedem Zgłoś się.
Ja tam nie wierzę w zbrodnie bez przyczyny. To, że nie rabuje znowu, może nic nie znaczyć, a może właśnie coś znaczyć.
Z tego wszystkiego wynika, że musimy się liczyć z tym, że mamy do czynienia z psychopatą.
W piątek o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć w T V P Polonia.
Głodny?
No, bardzo.
Ale nie tak jak ja.
Pełna czarnego humoru komedia Juliusza Machulskiego.
Ratunku!
Co wiem?
Nic.
Kołysanka.
Po czymś takim to już tylko renta.
W nowy rok o dwudziestej dwadzieścia w T V P Polonia.
dziewiętnasta trzydzieści w piątek, dwudziestego dziewiątego grudnia. Joanna Dunikowska-Paś. Dobry wieczór Państwu. A dziś w programie między innymi. Niechciany obiekt na polskim niebie.
Została naruszona polska przestrzeń powietrzna.
Dlaczego ten obiekt nie został zestrzelony?